Na terenie gminy powstają kolejne metry sieci wodociągowej. W ostatnim czasie gmina rozbudowała sieć na odcinku ponad tysiąc czterysta metrów za ponad dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Sieć powstała między innymi na terenie Bielska.
Gmina Bielsk w ostatnim okresie czasu otrzymuje najwięcej pozwoleń na budowę w powiecie płockim. W związku z tym musimy rozbudowywać sieć wodociągową nie tylko w samym Bielsku, ale również i na terenie gminy Bielsk. Stoimy w tej chwili na jednej z ulic w Bielsku, gdzie właśnie rozbudowana została sieć wodociągowa, ponieważ przed nami kilka nowych budynków, co niektórzy już chcieliby się wprowadzać do tych budynków, a brakowało wody. Dlatego staramy się na bieżąco rozbudowywać sieć tak, żeby można było dostarczyć ludziom wodę do domu.
W najbliższym czasie prace prowadzone będą na kolejnych odcinkach. Ogłoszono przetarg na rozbudowę sieci wodociągowej między innymi w Zągotach. Zdaniem sołtys Zągot to ważne, że ta część gminy rozwija się coraz bardziej.
Zągoty się rozwijają, powstają nowe działki budowlane, napływają do nas nowi mieszkańcy, e, rodzą się dzieci, jest nas o wiele, wiele więcej i a tym e, czasem wzrastają różne potrzeby. I między innymi cieszymy się bardzo, że rozwinie się dalsza sieć kanalizacyjna w Zągotach. E, Kanalizację otrzymają e, nowi mieszkańcy, nowe działki, a także rozwinie się sieć wodociągowa, co jest bardzo ważne dla nas.
Powstaje dokumentacja projektowa na rozbudowę sieci wodociągowej w miejscowości Pęszyno, w Niszczycach czy na kolejnych ulicach Bielska. Jeszcze w tym roku w Zągotach tuż przy szkole podstawowej powstanie boisko wielofunkcyjne. To inwestycja, na którą mieszkańcy, ale przede wszystkim uczniowie czekali bardzo długo. Udało się pozyskać dofinansowanie, wybrać wykonawcę.
W ubiegłym roku obiecałem mieszkańcom Zągot, że w roku bieżącym to boisko wielofunkcyjne zostanie pobudowane. Złożyliśmy na samym początku wniosek do Urzędu Marszałkowskiego o środki finansowe na budowę tego boiska. Otrzymaliśmy kwotę dofinansowania w wysokości dwustu trzydziestu tysięcy. Mieliśmy zabezpieczone własne środki, ale praktycznie tych środków mieliśmy zabezpieczone z tymi pozyskanymi pięćdziesiąt, w wysokości pięćdziesiąt procent tego, co dzisiaj to boisko będzie kosztowało.
Ogłosiliśmy przetarg, wpłynęły trzy oferty. E, najtańsza oferta to pięćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, kolejna oferta osiemset dwadzieścia dwa i następna dziewięćset dwadzieścia dwa. Wybraliśmy wykonawcę, jest na dzień dzisiejszy podpisana umowa, jak zresztą widać, wykonawca już jest na placu budowy, przygotowuje teren pod budowę boiska.
O zagwarantowanie środków w budżecie gminy na tę inwestycję zabiegał między innymi radny Tadeusz Frydrych.
Na boisko wielofunkcyjne dostaliśmy z Urzędu Marszałkowskiego dotacji dwieście trzydzieści tysięcy złotych, ale to jest bardzo mała suma, więc nasz radny, pan Tadeusz Frydrych, musiał przekonać wszystkich pozostałych radnych, żeby te środki jakoś zdobyć z funduszu gminnego. I się udało, jesteśmy szczęśliwi. I to właśnie jest nam bardzo potrzebne. I to też to boisko, ta inwestycja wzbogaci nie tylko szkołę, ale także wszystkich mieszkańców Zągot. No, wierzę i mam nadzieję, że ta inwestycja, to boisko nie tylko uatrakcyjni lekcje W F u w szkole, ale także podniesie taką edukacyjną i wychowawczą rolę sportu w codziennym życiu nie tylko uczniów, ale wszystkich mieszkańców Zągot.
W szkole brakuje zaplecza sportowego, nie ma hali sportowej. Dzieciaki będą miały do dyspozycji wielofunkcyjne boisko, między innymi do gry w piłkę ręczną, koszykówkę czy siatkówkę. Umowa podpisana. Na terenie gminy odbierany jest azbest. Umowę na dofinansowanie tego zadania podpisał wójt gminy Bielsk z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie.
Mamy na terenie gminy jeszcze bardzo dużo azbestu. Chcielibyśmy jak najszybciej dotrzeć do ludzi, a przede wszystkim otrzymać środki na utylizację, ponieważ to wszystko zalega na podwórkach mieszkańców gminy Bielsk. W roku bieżącym już żeśmy część tego azbestu uprzątnęli, już nie zalega. Załatwiliśmy praktycznie najpilniejsze przypadki, które zgłaszane były na przestrzeni ostatnich trzech, czterech lat.
Zadanie zrealizowane zostanie jeszcze we wrześniu.
My jako Wojewódzki Fundusz te wnioski rozpatrzyliśmy, przyznaliśmy to dofinansowanie i czekaliśmy na moment, w którym beneficjenci wyłonią wykonawców tak, aby te środki, które przekazujemy, były realnie wydatkowane.
W ramach tego zadania gmina Bielsk otrzymała tym razem trzydzieści pięć tysięcy złotych.
Te pieniądze trafiają do ludzi, którzy kilkakrotnie potrafią obejrzeć każdą złotówkę, zanim zostanie wydana. Więc to jest naprawdę bardzo mocne, takie konkretne wsparcie, dobrze zainwestowane środki w czystsze powietrze, w lepszą przyrodę wokół nas i w lepsze warunki życia w mniejszych miejscowościach.
Zainteresowanie programem jest bardzo duże, środki, jakie otrzymuje gmina na ten cel, małe. Jednak wnioski o utylizację azbestu można składać w gminie cały czas.
Abyśmy mogli z, Podołać zadaniu w, w granicach jednego roku, musielibyśmy otrzymać środki na poziomie minimum dwustu do trzystu tysięcy złotych. Także realizujemy po, po około dwudziestu do trzydziestu punktów adresowych. Jest to też określone tym, ile kilogramów na miejscu te, tego azbestu jest. Wiadomo, że mieszkańcy szacunkowo określają swoją ilość. My podczas odbioru precyzyjnie to ważymy i wtedy wpisujemy na listę. Dlatego niekiedy niektóre punkty adresowe, które znajdują się na liście, nie są realizowane, gdyż wyczerpujemy wartość umowy.
Dodajmy, zgodnie z długofalowym programem wycofywania azbestu z gospodarki, jak i obowiązującym stanem prawnym, wykorzystywanie azbestu lub wyrobów zawierających azbest dopuszcza się w użytkowanych budynkach nie dłużej niż do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzydziestego drugiego roku.